To jest chwilka luzu, to można popatrzeć jeszcze na urządzenie. Zupełnym przypadkiem, przeglądając zdjęcia, znalazłem przyczynę tego, że to radio wcześniej chyba nie działało poprawnie. <clears throat> Mianowicie w tym oto miejscu o, te rezystorki były złączone i zlutowane. A jeszcze widać, kawałek cyny został. To jest jedna rzecz, a druga? A druga jest związana z tym przełącznikiem. Eee, tutaj ja dosztukowałem jakieś przewody, bo one są potrzebne. Przynajmniej tak na to wskazuje schemat. Eee, ale odkryłem, że nie do końca ten przełącznik działa tak samo jak na schemacie. Eee, w instrukcji mamy napisane, że radyjko mamy do góry, a z oryginalnie polutowanych zostały dwa przewody. Wynika, że w pozycji górnej łączymy dwójkę z trójką. To są te przewody. A ich złączenie <clears throat> podpina nam przetwornik piezoelektryczny do tego przedwzmacniacza. Czyli jest odwrotnie niż, niż w instrukcji obsługi. Być może istniało kilka modeli tego radia i być może to nie jest dokładnie, dokładnie to, chociaż no, elementy się zgadzają. No w każdym razie, gdyby się ktoś z tym mordował, to właściwie trzeba zacząć od tego przełącznika, bo on jest tutaj kluczowy, ponieważ on nie tylko załącza silnik, ale wycisza sygnał z radia i podpina nam wkładkę piezoelektryczną do przedwzmacniacza. To jest kluczowe dla całego urządzenia tutaj. No i właściwie tyle. Trzeba jeszcze dokompletować piezoelektryk. On tutaj gdzieś powinien być wpięty. Nie mam pojęcia jeszcze gdzie. No, wychodzi mi, że tu jest jakieś zgrubienie. Być może tutaj był jakiś przewód. Brakuje go. No i trzeba jeszcze zrobić przewody do głośnika. Yy, przepraszam, do silnika i do, i do wkładki. Tak, i jeszcze do, do gniazda na baterię.
I to będzie chyba tyle z rzeczy elektrycznych, a jeszcze za chwilę o mechanicznych. A jeszcze mi się taka rzecz nasunęła na myśl. To jest urządzenie zasilane z baterii. Cały ten schemat ma podstawowy błąd polegający na tym, że skoro działa na baterii, to trzeba je oszczędzać. Więc po wyłączeniu radia to wszystko powinno stracić zasilanie. A tak nie jest. Nieważne, czy radio jest włączone, czy wyłączone, to i tak działa. Nie ma tylko dźwięku z niego, bo jest wyciszone. A teraz troszkę magii. <clears throat> Tajemnicze pudełko, które znajdowało się w zewnętrznej kieszeni. To sobie otworzymy. <clears throat> Jeszcze mnie ciekawi, z którego roku jest to opakowanie po zapałkach. Nie jest stare. Musiało być coś przepakowywane. <clears throat> Co my tu mamy? Mamy takie cudo. Jest takie cudo, proszę pana. Przetwornik piezoelektryczny. Tu jest wsuwany. Jest podwójny. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj na tej rączce jest zaznaczone, że w tym położeniu obsługujemy. No właśnie, co będziemy tym obsługiwać? No i kolejny element. Mechanicznie jest to już doprowadzone prawie do ładu. Pozostanie potem czyszczenie na, no, na samym końcu. Taka ciekawostka. Jeżeli podepniemy prawidłowo zasilanie do silnika, to kręci się w odwrotną stronę. Dlatego, żeby to działało, należy podłączyć nieprawidłowo zasilanie i wtedy działa poprawnie. To jest niepoprawnie podpięte zasilanie. No jak widać, działa poprawnie. <clears throat> Tak naprawdę zasilanie trzeba przypiąć do tego kondensatora, ale niestety popalone są tu rezystorki. Trzeba je najpierw wymienić. Stąd weźmiemy zasilanie. Tutaj będą przewody do piezoelektryka. No i właściwie można to urządzenie powoli składać do kupy. Udało mi się w końcu złączyć dwie połówki tegoż oto pięknego urządzenia. No i będzie można je zamknąć i potestować.